Cześć, witam Was na kanale i na dzisiejszym czytaniu dla osób, które jako znak słoneczny, ascendentalny, księżycowy lub wenusowy mają znak barana. Będzie to czytanie na pracę, finanse, na uczucia, takie ogólne czytanie na najbliższe trzydzieści dni. Czytanie jest bezterminowe, także będzie obowiązywało przez mniej więcej miesiąc od momentu, kiedy na nie traficie. No i jeżeli będziecie chcieli się podzielić wrażeniami z tego czytania, to dajcie znać w komentarzu, jak to z Wami zarezonowało, w jakich umiejscowieniach właśnie macie ten znak barana. No a jeżeli jesteście zainteresowani czytaniami prywatnymi, to zapraszam Was do opisu pod filmem, bo tam znajdziecie nazwę mojego Instagrama, adres mailowy, ewentualnie oferta jest dostępna w zakładce posty na YouTubie. No dobrze, zobaczmy sobie, co tutaj na początku mi się szykuje dla baranków na najbliższe trzydzieści dni. Poproszę o karty. Mhm. Jest pierwsza karta. Co tutaj dla baranków na najbliższe trzydzieści dni się szykuje? Ok, druga pula tea leavesów. Co dla baranków zodiakalnych? Za dużo tych kart. Co dla zodiakalnych baranków? No dobra, zobaczmy, co my tu mamy. Pierwsza karta, która wypadła, to jest karta biurka, która mówi o tym, żebyście się skupili na swojej pracy. Czyli tutaj praca może być takim głównym tematem w ciągu najbliższego miesiąca dla Was. Kwestie zawodowe, kwestie związane z rozwojem, samorozwojem, kursy, szkolenia, być może jakieś certyfikaty, ale praca będzie czymś, na czym warto jest się skupić faktycznie tutaj w najbliższym czasie. Mm. Możecie też się zainteresować jakąś dziedziną, która stanie się Waszą pracą w przyszłości, w ciągu tych najbliższych trzydziestu dni. Coś takiego też do mnie przychodzi. E, mamy tutaj mężczyznę o jasnych cechach, tak? Czyli jasny kolor oczu, jasne włosy i tutaj ten mężczyzna będzie mm, pełnił istotną rolę w ciągu tego najbliższego miesiąca w, w Waszym życiu. E, mamy koronę, która mówi, aby mm, e, tak, tutaj się przygotować na jakiś właśnie szacunek, na e, właśnie taki podziw też, tak, który tutaj w Waszym kierunku zmierza. I mamy mhm, kartę, która mówi o tym, że ktoś opuszcza Wasze życie. Ktoś będzie się teraz oddalał od Waszego życia. To absolutnie nie musi być, że tak powiem, ktoś, kto odejdzie tak w ogóle z tego świata fizycznie. Po prostu być może tutaj faktycznie ktoś w ciągu najbliższego miesiąca będzie no już mniej aktywny, tak? Ta osoba, na przykład Wy się zdecydujecie z tą osobą zakończyć znajomość, albo ta osoba z Wami. W każdym razie mam takie wrażenie, że mimo wszystko to będzie pozytywna zmiana, to odejście kogoś z Waszego życia. Być może to jest też ktoś, kto tutaj z Wami konkurował w jakichś kwestiach. Być może to będzie właśnie ten mężczyzna.
Ale przychodzi do Was tutaj właśnie coś, też czuję taka nagroda za jakąś Waszą pracę, którą wkładaliście w ostatnim czasie i to, co też w ciągu tych najbliższych trzydziestu dni tutaj e, inicjatywy, z jakimi będziecie wychodzić i działania, które będziecie podejmować, też będą miały właśnie taki pozytywny rezultat w przyszłości. Także tyle, jeśli chodzi o taką ogólną energię. Ja sobie te karty tutaj przesunę, może jeszcze do nich wrócę w trakcie czytania. I poproszę, co tutaj w sprawach zawodowych, skoro one się tak zaznaczyły nam, to sprawdźmy najpierw, co dla zodiakalnych baranków w sprawach zawodowych w ciągu najbliższego miesiąca. Co się dzieje? Mamy umiarkowanie. Sprawy zawodowe. Mhm. Czwórka kielichów, królowa buław i siódemka pentakli. W tle mamy rydwan, więc faktycznie tutaj sprawy zawodowe mogą ruszać tak do przodu dosyć gwałtownie. Może tutaj się dużo dziać, jakieś spore zmiany w tym zakresie mogą mieć miejsce. Tutaj jest też energia mm, pogodzenia się z kimś, albo jakiejś takiej powrotu być może do jakiegoś dawnego miejsca pracy, albo w ogóle z dawnego miejsca pracy może przyjść jakaś oferta. Ale faktycznie coś będzie Wam zaoferowane w ciągu tego najbliższego miesiąca, natomiast mam wrażenie, że Wy stwierdzicie, że to nie do końca jest to, czego byście chcieli. Tutaj pojawiacie się jako królowa buław, czyli właśnie taka energia kogoś, kto jest pewny siebie, odważny, przebojowy, kto zna swoją wartość, na mniej się nie będzie godzić. I to jest też ktoś, kto lubi tak być na świeczniku, ale też lubi pełnić właśnie takie funkcje, w których przejmuje rolę lidera. I mam wrażenie, że to, co do Was przyjdzie, może nie do końca spełniać te Wasze oczekiwania, tak? Być może tutaj mierzycie wyżej, mierzycie dalej, być może jakby oczekujecie większych zarobków, albo po prostu inną rolę chcielibyście pełnić, więc tak jakby coś albo ktoś do Was tutaj przychodził z jakąś ofertą, która nie do końca Was e, zainteresuje. E, Jeżeli były jakieś konflikty w pracy, to tutaj faktycznie mam wrażenie, że ktoś będzie chciał się pojednać z Wami. Mm. Natomiast no właśnie, nie jestem do końca pewna, czy Wy będziecie chcieć z tą osobą tutaj jakoś, być może, nie wiem, dojdzie do jakiejś rozmowy, gdzie coś się wyjaśni, ale mam wrażenie, że nie będziecie się z tą osobą jakoś super mocno trzymać. I Wy tutaj jesteście skupieni na inwestowaniu w siebie, w to, co Was spełnia, w jakieś takie swoje marzenia, plany, coś, co tutaj Wy ocenicie jako atrakcyjne dla Was i takie przyszłościowe i warte tego czasu i tej Waszej energii. Będziecie tutaj bardzo mocno skupieni na obszarze pracy. Faktycznie jest tutaj też zachęcenie do tego, żebyście zwracali uwagę na szczegóły, na detale, byli cierpliwi i wytrwali. I faktycznie mam wrażenie, że tutaj te owoce uda Wam się zebrać tej Waszej ciężkiej pracy. W tle jest rydwan, czyli właśnie tutaj wzięcie spraw w swoje ręce, ruszenie do przodu, być może wyjazdy, podróże jakieś służbowe tutaj się przed Wami szykują, ale to też jest takie poczucie właśnie Mm, tej decyzyjności, że tutaj dużo będzie od Was zależało i mam wrażenie, że nie będziecie się zgadzać na coś, co nie do końca będzie Was spełniać. To tego typu energia mi się tutaj pojawia. Wy znacie swoją wartość i jeśli chodzi o sprawy pracy, sprawy finansów, będziecie tutaj szli tylko za tym, co w Waszej ocenie będzie warte Waszego czasu, Waszej energii, czy właśnie finansów, żeby w coś konkretnie tutaj zainwestować, ale nie będziecie się zgadzać na mniej i w ogóle dużo spojrzeń możecie przyciągać w ciągu najbliższych trzydziestu dni na siebie, tak? I tutaj być takim centrum uwagi. Natomiast myślę, że to będzie bardzo dobre dla Was. Możecie zyskać na popularności, jeżeli na tym Wam zależy, to tutaj faktycznie sprawy mogą ruszyć do przodu w tej kwestii. Ale też właśnie dobrze jest wykorzystać to, że będziecie w jakimś stopniu tacy przyciągający wzrok. Jeżeli będziecie chcieli tutaj coś wynegocjować, to mam wrażenie, że też właśnie tym takim swoim podejściem, tak, wizerunkiem będziecie w stanie dużo wskórać generalnie w najbliższym miesiącu. Tutaj jest taka właśnie silna energia odwagi, pewności siebie, takiej energii też przychodzi do mnie, nie zadzieraj ze mną, tak? Więc mam wrażenie, że tutaj będziecie bardzo mocno stanowczy, też jeśli chodzi o wasze oczekiwania, o wasze wizje na przyszłość. Zobaczmy w takim razie, co dla baranków w sprawach uczuciowych na najbliższy miesiąc się szykuje. Sprawy uczuciowe dla baranków. Co w sprawach uczuciowych? Jest wisielec. Sprawy uczuciowe dla zodiakalnych baranków. Ósemka buław. As buław, ok. I dziesiątka buław, ok. Bardzo, bardzo ogniście. Ja sobie tutaj przesunę tę talię troszkę wyżej. Natomiast jeśli chodzi o, o Was baranki i sprawy Wasze uczuciowe, to ja tutaj widzę po jakimś zawieszeniu, po jakiejś ciszy, też takiej przestrzeni, w której Wy być może mieliście szansę się przyjrzeć jakiejś relacji, tak na spokojnie ocenić ją z różnych perspektyw i zweryfikować, czy to jest coś, co jest w zgodzie z Wami, czy Wy w ogóle chcecie w to wchodzić, albo po co ten ktoś pojawił się w Waszym życiu. No tutaj była jakaś cisza, tak? Z kimś było jakieś milczenie, albo sprawy znacznie spowolniły, albo po prostu totalnie była cisza, nic się kompletnie nie działo. Sprawy ruszą naprzód. W ciągu najbliższych trzydziestu dni tutaj się bardzo dużo będzie działo, będzie bardzo ogniście, bardzo namiętnie, dużo pasji. Może być tak, że Wy poznacie w ogóle kogoś nowego, kto właśnie będzie taki bardzo no, pasjonujący dla Was, a Wy jednocześnie też właśnie dla tej osoby. I jednocześnie pojawienie się tej osoby w Waszym życiu spowoduje, że tutaj jakiś taki trudny, ciężki cykl się zamknie. Tak jakbyście trochę więcej lekkości nabrali, ale mam poczucie, że też wdrożenie tej osoby w waszą codzienność może stanowić wyzwanie, czyli tutaj możecie mieć tak dużo zobowiązań, tak dużo pracy, tak dużo jakichś takich różnych waszych spraw, które też jakby są dla was bardzo ważne i nie chcecie z nich rezygnować, że wprowadzenie tej osoby w wasze życie będzie tutaj wyzwaniem, tak, żeby gdzieś znaleźć przestrzeń dla tego człowieka, który tutaj pojawia się w waszym życiu. Natomiast być może też w związku z tym to wstrzymanie było wymagane, tak, że trzeba było tutaj faktycznie coś zaplanować, zastanowić się, czy wy w ogóle jesteście gotowi, chętni na to, żeby w jakąś relację wchodzić. No ale jeżeli się zdecydujecie, to mam wrażenie, że sprawy bardzo szybko się potoczą naprzód i ktoś się pojawi w waszym życiu. To może być ktoś z przeszłości, ale to może być równie dobrze ktoś nowy. I no właśnie, tutaj będzie, będą jakieś wyzwania, ale będziecie je sukcesywnie właśnie um, radzić sobie z nimi, tak? Będziecie je domykać. Tutaj jest dużo komunikacji online, dużo pasji, namiętności, właśnie tego typu e, sytuacje. Natomiast dla osób, które są w relacjach, no jeżeli to była cisza, jeżeli nic się nie działo, to w ciągu najbliższych trzydziestu dni będzie e, dużo ognia między wami a waszym partnerem, partnerką, tak jakby no właśnie ten ogień powróci z powrotem tutaj w wasze życie i między was. Um, możecie momentami właśnie czuć się przytłoczeni tym, jak wiele się dzieje, albo jak wiele tutaj nagle chcielibyście robić w tej relacji z waszym partnerem, partnerką, albo też właśnie oni z wami, że zaczną wam nagle bardzo dużo tutaj propozycji um, składać, jak, jak spędzać wolny czas. No i to trzeba będzie tutaj faktycznie jakoś pogodzić ze sobą. Dla osób, które są w relacjach, w których nie jesteście szczęśliwi, to też może się właśnie ktoś nowy pojawić i tutaj będziecie no, zastanawiać się nad tym, czy ta relacja, w której jesteście, a w której jesteście nieszczęśliwi, czy wy dalej chcecie to kontynuować. Natomiast mam wrażenie, że tutaj online ktoś się może pojawić. Może być tutaj, albo jeżeli nawet ktoś się pojawi tak fizycznie, faktycznie w waszym życiu, to ta znajomość jednak tutaj dużo komunikacji będzie online w ciągu tego najbliższego miesiąca. Także tak to dla Was wygląda, baranki. Zobaczmy sobie, jaka jest karta rada dla Was na te najbliższe trzydzieści dni. Jaka jest rada dla zodiakalnych baranków na najbliższe trzydzieści dni. Mamy tutaj tranzycję, czyli przejście. Jesteście w czasie takich ogromnych zmian, jesteście wzywani do tego, żeby połączyć się ze swoimi emocjami i z taką żeńską energią. Um, tak, będziecie tutaj też wdrażać w swoje życie taki proces oczyszczania, bez względu na to, czy to jest oczyszczanie takie fizyczne, emocjonalne, energetyczne czy duchowe, czyli generalnie mam wrażenie, że będziecie się pozbywać tego, co Was ogranicza, w tym właśnie relacji, czy jakiejś sytuacji, które Was ograniczają, ale różnego rodzaju ograniczeń, różnego rodzaju właśnie takich um, spraw, osób, które Was e, jakoś unieruchamiają albo trzymają w miejscu. Tutaj będzie energia uwolnienia się, zakończenia właśnie jakichś takich, e, takiego poczucia bycia e, zamkniętym, w bezruchu, a otworzenia się na to, e, na tą wolność, tak? Albo jakąś taką waszą nową wizję w życiu.
Także będziecie tutaj, myślę, dużo zmieniać generalnie, jeśli chodzi o te najbliższe trzydzieści dni, zarówno pod kątem zawodowym, jak i uczuciowym. Tutaj bardzo dużo może się dziać. No i mam nadzieję, że faktycznie tutaj ten najbliższy miesiąc będzie dla Was łaskawy, będzie dla Was bardzo taki obfity w wiele ciekawych doświadczeń. Dajcie znać, jak to z Wami zarezonowało. Miłość, zostaw lajka, komentarz, subskrypcję. Do zobaczenia następnym razem.